Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Asasyn08 z tej strony. Kolejna sobota i kolejna Xperia Play przed Wami i dziś Resident Evil Director's Cut. Zaś folijka prawie się odkleiła. Mam nadzieję, że to tak będzie widać, czy że w ogóle będzie widać mimo tej folijki. Słuchajcie, Resident Evil oczywiście z konsoli PlayStation 1, albo jak kto woli PSX. Widziałem, że bardzo chcecie tą grę w Xperii jak najszybciej. I Wam się to udało. Ok, no i zaczynamy nową grę. I teraz tekst, który myślę jest znany Wam wszystkim, jeśli chodzi o Resident Evil, aż podgłoszę. Uwaga. Dokładnie tak. Ok, zaczynamy rozgrywkę. Słuchajcie, do wyboru mamy jednego z dwóch bohaterów, a mianowicie Chris Redfield oraz Jill Valentine. W zależności od wyboru bohatera grę rozpoczynamy troszeczkę inaczej. Ja wybiorę Chrisa. Filmiki, słuchajcie, pominiemy, ponieważ zbyt długo one trwają. I słuchajcie, też Wam powiem co nieco, jeśli chodzi o komputer, bo dostałem trochę informacji, a mnie już po prostu denerwuje non-stop odpisywanie co do misterixa.
I don't know what happened.
Barry! Where's Barry?
Well, I'm sorry, but he's probably...
No. What is that?
I'll go and check.
Okay, Jill and I will stay in the hall in case of an emergency.
Chris? Take care.
No i okej, zaczynamy rozgrywkę. Sterujemy strzałkami, a biegamy kwadratem. Musimy sprawdzić, co to były za strzały. X-em oczywiście wchodzimy do pomieszczeń. Jak i również jest to przycisk akcji ogólnie. Ok, no i teraz sprawdzamy, co tu się stanęło. Locked, ok. Słuchajcie, trochę pogadamy. Mam nadzieję, że duża część z Was obejrzy ten odcinek. Słuchajcie, komputer. Tak. Nie mam go już około 2 tygodni. Ok, mamy przerywnik, obejrzyjcie go tylko. A oto i zombie. Teraz musimy się szybko w coś tutaj zaopatrzyć. Mamy nóż. Także nóż i atakujemy. Prawy trigger oraz X. Padł, ale czuję, że to jeszcze nie jest koniec. I coś od niego tutaj jeszcze powstanie. No dokładnie. Dopadł mnie. Szybko. Do tyłu, ziomek. Słuchajcie, jak się okazało, firma dopiero co dostała moją płytę główną, tą starą, uszkodzoną. Także błagam was o jedno. Nie dopytujcie już, kiedy dostanę komputer, kiedy będzie MisterX, bo po prostu już mnie to zaczyna, krótko mówiąc, wkurwiać i po prostu nie chcę już mi się wysłuchiwać i czytać komentarzy typu kiedy MisterX i tym podobne rzeczy. Ja już sam chciałbym go wydać, a niestety nie mogę. I tyle. Także MisterX jeszcze trochę. Musicie poczekać.
Wesker? Jill?
What happened to Jill and Wesker?
Czyżby zostali porwani? Zaraz się o tym przekonamy. Tutaj mamy coś, a mianowicie pistolet Jill. Leci do naszego ekwipunku. Beretta. Okej, słuchajcie. Także jeżeli niestety nie dostanę komputera w przeciągu tego tygodnia, będziecie musieli poczekać na odcinek do marca, do kwietnia. Niestety, to już nie moja wina, słuchajcie, tylko osób, które są odpowiedzialne za tą płytę główną, za jej naprawę, tudzież, no czy oni mi przyślą nową, także że musicie poczekać, uzbrojcie się jeszcze w cierpliwość. Okej, mamy mapę. Uzbrojcie się w cierpliwość, bo po prostu odcinek tak się pojawi. Dobra, wchodzimy sobie teraz tutaj. Sprawdzamy, co tu jest. Także komputer pojawi się, no pewnie dopiero w kwietniu, także musicie się uzbroić w tą cierpliwość. Postala też nie ma, ale Postala mało kto ogląda. Większość jest tutaj dla Misterixa, niestety. I po głowie. Także słuchajcie. Misterix, kwiecień, początek najprawdopodobniej. Nie chcę nic mówić, może jeszcze w tym tygodniu się komputer pojawi, ale nie liczyłbym na to. I prosiłbym was o jedną rzecz. Słuchajcie. Każdy, kto napisze komentarz typu Misterix, kiedy Misterix, gdzie Misterix, Asasyn daj Misterixa i tym podobne rzeczy, proszę o to, abyście odsyłali te osoby do na przykład tego filmiku, gdzie mówię wszystko dokładnie, czy jakiegoś innego, gdzie powiedziałem coś o Misterixie, ponieważ ja już nie mam siły odpowiadać na te komentarze i po prostu je olewam. Jako że na innych filmach jest wszystko dokładnie powiedziane, to te osoby jednak nie oglądają tych materiałów i wychodzi. Dobra. Może trochę o grze, bo tak się zająłem tym Misterixem i nic nie powiedziałem o tej grze. Mam nadzieję, że kojarzycie ją chociaż trochę. Seria Resident Evil jest dość znana. Zombie, Umbrella Corporation, Raccoon City, Chris... Oj. Słuchajcie, została nam tylko minuta i zginęliśmy? No nie.
Słuchajcie, Chris, Jill, Leon, kto tam jeszcze był? Nie pamiętam, kto tam jeszcze był w serii. Kurczę, zginęliśmy. No ale cóż, zaczynamy od nowa? No chyba nie. Nie mówcie mi tylko, że zaczynamy od nowa grę. Ech. No niestety na to wychodzi, ale słuchajcie, jako że zostało nam 20 sekund, to zdążę się pożegnać i w końcu wyrobię się w 10 minutach. Dzięki za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia już za tydzień. I cóż, no, Misterix pewnie kwiecień, początek, chociaż zobaczymy, no. I tyle. Dzięki, do następnego, do zobaczenia, cześć.